Czy to znaczy, że to się wszystko już zaczęło w takim razie? To piona, dzień dobry, kłaniam się, nazywam się Grzegorz Łapanowski, bardzo jest mi miło. Na tym moim zegarku tutaj jest, że zostało mi czternaście minut i pięćdziesiąt sekund, więc postaram się w miarę zmieścić w tym czasie. Jeśli widzicie równolegle prezentację, to widzicie też jej tytuł, Jak kucharze zmieniają świat. Nie wiem na lepszy, bo przecież też mogą na gorszy. Nie wiem, czemu obok tego jest moje zdjęcie, może dlatego, że takie dostałem zadanie domowe, żeby na ten temat przygotować się. A ja poprosiłem, żeby w naszej fundacji Szkoła na Widelcu dziewczyny pomogły mi przygotować prezentację, żeby ten mój wewnętrzny chaos jakoś okiełznać, bo chciałem wam opowiedzieć o ludziach, którzy dla mnie osobiście są inspirujący w tej mojej codziennej pracy. I tak jak szukam ludzi, którzy robią wspaniałe jedzenie w Polsce i na świecie, tak samo też szukam ludzi, którzy za pośrednictwem, je, za pośrednictwem jedzenia mówią o rzeczach ważnych. O rzeczach ważnych, myślę, że dla każdego z nas i starają się wykorzystać jedzenie jako pewnego rodzaju medium. I myślę, że to wyzwanie o tym zmienianiu świata na lepsze to taki temat, który dzisiaj w Polsce jest ważnym tematem do dyskusji, ale też chyba ważnym w ogóle w takiej światowej gastronomii. Ważny myślę, że nie przez przypadek, bo ten dwudziesty pierwszy wiek jest w pewnej mierze, wydaje mi się, wyjątkowy. Kiedy patrzymy na badania, one mówią o rzeczach takich naprawdę hardkorowych, jeśli chodzi o jedzenie. Dekoncentrujemy tam taki ziomek lata, dlatego czasem gubię wątek, ale pamiętam, jak kiedyś będąc w Stanach Zjednoczonych, były szef kuchni Białego Domu mówił o fenomenie szefa kuchni we współczesnych czasach. Mówił o tym, że w Stanach Zjednoczonych ten szef kuchni jest kimś ważnym i, i kimś, kto jest takim zawodem zaufania społecznego i też jakby kimś, kto jest pewnego rodzaju idolem, z tego względu, że jest to jedna z nielicznych osób w społeczeństwie, która wie, skąd się żywność bierze, wie, skąd ona pochodzi i potrafi ją przygotować. To jest o tyle niesamowite, czyli jakby jest rodzajem pewnego takiego magika. Kogoś, kto potrafi wziąć kilka produktów spożywczych i wyczarować z tego coś niesamowitego. O ile w Polsce może się to wydawać abstrakcyjne, o tyle w Stanach czy w Wielkiej Brytanii to są społeczeństwa, w których od pokoleń nie gotuje się w domu, więc umiejętność gotowania wcale nie jest tak oczywista jak w Polsce. Ale to było lat temu dobrych kilka i kiedy zakładaliśmy szkołę na Widelcu, a kiedy powstał w ogóle pomysł, żeby, żeby ją tworzyć kilkanaście lat temu, to ta sytuacja w Polsce, jeśli chodzi o żywienie dzieci między innymi, wyglądała zupełnie inaczej. Dzisiaj okazuje się, że w wielu krajach mamy do czynienia z epidemią otyłości i nadwagi. Obserwując ten rynek gastronomiczny, myślę, że między innymi głównie szefowie widzą to wyzwanie w postaci tego jedzenia, które naprawdę się zmieniło na przestrzeni tych ostatnich kilkudziesięciu lat. Jeśli pamiętacie jedzenie z waszego dzieciństwa albo spytacie waszych dziadków, czy smakuje im, smakują im te pomidory, które, które kupują dzisiaj w sklepie, albo w ogóle czy ta żywność się różni, to co jemy dzisiaj, to okazuje się, że to się różni i to bardzo. I mi się wydaje, że to jest jeden z powodów, dla którego szefowie, szefowie kuchni dzisiaj czują, że coś w tym rynku żywnościowym musi się zmienić. Bo jeśli nic się nie zmieni, to ten świat, w którym żyjemy, no jakby nie będzie szedł w dobrym kierunku. Podam wam jeszcze jeden taki argument, który dla mnie jest taki druzgocący i, i który mnie przekonuje co do tego, że jakby coś w dziedzinie jedzenia musi się zmienić. I nie jest to tylko epidemia otyłości i nadwagi, której świadkami jest, myślę, że każdy z nas. Pamiętam takie wyniki badań W W F-u sprzed siedmiu lat, które mówiły o tym, że siedemdziesiąt pięć procent światowych łowisk jest na granicy absolutnego przełowienia. To oznacza, że w prawie trzech czwartych akwenów na świecie, mórz i oceanów, brakuje ryb. Okazuje się, że kilka lat później, to są świeże badania z zeszłego roku bodajże, czy z dwóch lat temu, dziewięćdziesiąt jeden procent światowych zasobów rybnych jest na granicy absolutnego przełowienia. To mówi, tu się powołuję na taki fenomenalny film The End of a Line, Bezrybie, że jeśli utrzymamy tą tendencję, która jest dzisiaj w eksploatacji mórz i oceanów, to prawdopodobnie do dwa tysiące czterdziestego ósmego roku wyłowimy wszystkie komercyjnie łowione dzisiaj gatunki ryb. I jakby, jeśli złożymy te puzzle wszystkie do kupy, to, że jest nas siedem miliardów, to, że dzisiaj ta nadprodukcja jedzenia na świecie jest prawie dwukrotna, to znaczy, że my produkujemy dwa razy więcej jedzenia na świecie, niż fizycznie jesteśmy w stanie zjeść jako cywilizacja. To to pokazuje, że jakby naprawdę coś się musi zmienić, jeśli chcemy żyć w fajnym świecie. No i okazuje się, że jakby jest cała masa ludzi, która coś próbuje w tym zrobić, mając różnego rodzaju narzędzia. W mojej fundacji Mądre Głowy pod tytułem Julia i Kasia, i Ula myślę, że też, podzieliły mi te obszary zaangażowania szefów kuchni na takie cztery sektory. Na edukację kulinarną, którą pewnie znacie i, i, i to się kojarzy najczęściej z Jamie Oliverem, czyli edukacja kulinarna dzieci, młodzieży, ale myślę, że też jakby kadry stołówek szkolnych i tych narzędzi jest tutaj cała masa. Liderami w tej dziedzinie, bo nie jedynymi oczywiście, jest między innymi Alice Waters, która jest albo była szefową amerykańskiego slow foodu, szefową kuchni i założycielską, założycielką restauracji Chez Panisse.
Miałem wyjątkową szansę być i obserwować jeden z ogrodów, który ona stworzyła, ogrodów szkolnych, bo jednym z takich jej sztandarowych projektów jest Edible School Project. To jest nic innego jak ogródek przyszkolny. Tam, gdzie byłem akurat, oprócz tego ogródka przyszkolnego albo przyprzedszkolnego, była jednocześnie taka mikroakademia kulinarna, takie pomieszczenie, w którym oni z jednej strony uprawiali warzywa, a z drugiej strony myli je i przygotowywali z nich posiłki. I jest to o tyle ważne, że kiedy dzieci widzą, w jaki sposób się warzywa uprawia, wiedzą, skąd pochodzą i jeszcze same sobie je przygotują, to dużo chętniej po nie sięgają. I skala tego projektu jest też imponująca, ponieważ w całych Stanach Zjednoczonych takich ogródków przyszkolnych i przyprzedszkolnych, z tego co ja pamiętam, było tysiąc pięćset, więc pewnie dzisiaj jest ich znacznie więcej. Absolutnie fascynujący projekt i taki też w sumie nietrudny może do przeniesienia na naszą rzeczywistość, bo z pozoru błaha rzecz, jaką jest uprawianie warzyw, dla dzieci jest, i myślę, że dla mnie osobiście też czymś absolutnie niesamowitym, takim fascynującym, że z nasionka, które wkładamy do ziemi, za pomocą odrobiny wody i, i słońca, nagle rodzi się życie i powstaje roślina. I młode dziecko, jakby obserwując cały ten proces, jakby i zyskuje i szacunek, i też wie, skąd dany produkt pochodzi. A dzisiaj to wielkie wyzwanie, jakie stoi przed nami, to między innymi to, że młodzi ludzie często nie wiedzą, skąd pochodzi ich jedzenie. Że mleko bierze się z kartonu, pomidory z supermarketu, a mięso z opakowania. Tego pana z pewnością kojarzycie, mój daleki kuzyn z Wielkiej Brytanii. Myślę, że z takimi projektami społecznymi kojarzący się niezwykle i tutaj macie całą serię tych jego projektów wypisaną. Jamie, Jamie's Food Revolution, taki duży międzynarodowy projekt, który, w ramach którego on animuje ambasadorów na całym świecie do, do robienia różnego rodzaju inicjatyw na rzecz promocji dobrego jedzenia. Ta skala projektów Jamiego jest absolutnie niesamowita. Myślę, że w dużej mierze też jakby wynikająca ze skali problemu, jaki jest w Wielkiej Brytanii, a z drugiej strony ze skali budżetu, jaką, jaką mogą dysponować. Intrygujące o tyle, że w tym roku tematem przewodnim miał być marketing żywności złej jakości skierowanej do dzieci. Okazało się, że Jamie zawiesił ten temat parę tygodni temu, co jest o tyle kontrowersyjne, że jakby jakim cudem facet, który z jednej strony mówi o tym, żeby nie reklamować śmieciowego jedzenia, a nagle chwilę przed całym projektem postanawia to zawieszać. Super kontrowersyjna rzecz i i myślę, że może dać ona do myślenia. Oczywiście Kitchen Garden Project to w sumie podobny do tego, o którym mówiłem przed chwilą, o Alice Waters i fifteen, z którego pewnie Jamiego kojarzycie, bo jego restauracja, ta Mother Restaurant, To restauracja, która w dużej mierze funkcjonowała w oparciu o taki projekt szkolenia dzieciaków z trudnych środowisk i od piętnastu lat działająca z dużym sukcesem. Możliwe, że oni ten projekt zawieszą na rzecz skoncentrowania się na tym, co, co według nich jest kluczowe, czyli między innymi na tym, że Jamie dzisiaj się zajmuje współpracą z rządami, zarówno brytyjskim, jak i w ogóle z O N Z-em między, między innymi i innymi rządami, po to, żeby różnego rodzaju strategie na rzecz walki z otyłością i nadwagą prowadzić. Oprócz tego oczywiście kampania przeciwko albo na rzecz ograniczenia ilości konsumowanego cukru. Też bardzo ciekawy projekt Ministry of Food, myślę, że specyficzny dla brytyjskiego konsumenta, między innymi wynikają, bo to jest sieć właściwie szkół gotowania w całej Wielkiej Brytanii, gdzie ta umiejętność gotowania, jak mówiłem, wcale nie jest czymś oczywistym. I w końcu C E O Cook-Off, które będzie w pewnej mierze nawiązywało do projektu, który robi Gordon Ramsay, czyli taki projekt dla menadżerów najwyższego szczebla, inspirujący ich do, do wspólnego gotowania, a jednocześnie jest to fajny sposób na to, żeby nawiązać relacje biznesowe z ludźmi, który, którzy mają możliwości finansowe, żeby, mm, żeby sponsorować te olbrzymie działania Fundacji Jamie'ego, która jeszcze parę lat temu liczyła sto osób, dzisiaj jakby oni, oni się trochę z, zmniejszyli. D C Central Kitchen to jest kolejny fenomenalny projekt w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie. Tam miałem szansę być. To jest rodzaj takiego banku żywności, czyli miejsca, które zbiera jedzenie z, od firm, restauracji, które mają nadwyżki żywności. Tam jest to jedzenie przetwarzane, gotowane, codziennie pięć tysięcy posiłków dziennie przez wspaniałych szefów kuchni. Oni między innymi też pracują przy współpracy z wolontariuszami i karmią potrzebujących, są jednocześnie ośrodkiem szkoleniowym, który uczy o tym, jak jeść dobrze, ale też i uczy zawodu kucharza po to, żeby ludzi z takich trudnych środowisk przysposabiać do rynku pracy. Absolutnie niesamowity projekt. To trochę z innej bajki. Alex Atala, który ma Instytut Ata, którego możecie obejrzeć w fenomenalnym dokumencie Chef's Table na Netflixie, który opowiada o, o szefie kuchni, który się zajmuje właściwie promocją produktów regionalnych i tradycyjnych. Tyle tylko, że z Amazonii, więc robi to absolutne wrażenie i, i, i jest to niezwykle, myślę, że egzotyczne dla, dla, dla takich widzów jak my, gdzie on stara się promować z jednej strony lo-, lokalne rolnictwo, zrównoważone rolnictwo, lokalne produkty, a z drugiej strony zapewnić byt i, i rozwój tamtejszym rolnikom, którzy dzisiaj są, myślę, że w tak samo trudnej sytuacji jak nasi mali producenci w konfrontacji z wielkimi sieciami. Kolejny taki obszar Ważny to obszar zrównoważonego rozwoju, czyli tych wszystkich rzeczy, które my kojarzymy z terminem ekologia. Dbanie o, o, o jakościowe produkty, o świeżość, sezonowość, o lokalność, o zmniejszenie mm, tak zwanego footprint, czyli, e, czyli ze zmniejszeniem emisji. Generalnie chodzi o to, żeby być mniej uciążliwym dla środowiska naturalnego, między innymi jako kucharz i, i jeśli, e, jeśli znacie na przykład te relacje pomiędzy mm, tym, jak kosztochłonne i energochłonne jest produkcja mięsa, a warzywna, trzeba dziesięć razy więcej kalorii, żeby wyprodukować jedną kalorię mięsną niż jedną kalorię warzywną. Żeby wyprodukować kilogram wołowiny, potrzeba od kilku do kilkunastu tysięcy litrów wody. Stąd między innymi te idee na rzecz promocji diety warzywnej albo takiej skoncentrowanej na warzywach. I tu jest w sumie jeden z jej liderów, Christian Puglisi, który ma gwiazdkę w Relais. Wspaniały szef, który mówi o tym, że Relais jest restauracją, która jest najlepszą restauracją zorientowaną na jedzenie warzyw i skoncentrowaną na warzywach, która ma najwspanialsze surowe mięso. Facet, który stworzył imperium restauracyjne w oparciu o ekologiczną żywność. Widzę cię i wiem, że mam półtorej minuty. Który stworzył imperium restauracyjne w oparciu o produkty ekologiczne, co nie jest oczywiste, bo jest jednym z nielicznych na świecie, którzy udowadniają, że jest to możliwe i można taki biznes skutecznie rozwijać. Tego człowieka nie trzeba nikomu przedstawiać. Człowiek instytucja, który nie tylko promuje lokalność i sezonowość i zbieractwo, tak zwany foraging, przypomina o bioróżnorodności. Właściwie za nim stoi cała masa idei. Czasami wydaje mi się, że jest tam więcej idei niż, niż samego gotowania, aczkolwiek samo gotowanie jest na absolutnie wyjątkowym i, i fenomenalnym poziomie. Człowiek, który jest współtwórcą Nordic Food Lab i takiej też ścisłej współpracy między naukowcami a kucharzami, który promuje bioróżnorodność i który promuje skandy, skandynawskość i, i w ogóle mówi o bardzo wielu istotnych wartościach, jeśli chodzi o kulinaria. Tak samo zresztą jak Dan Barber, którego znacie ze Stanów Zjednoczonych, który jest jednym z najważniejszych promotorów tego ruchu z from farm to table, czyli, czyli z ogrodu na, na talerz. Filantropia jest takim innym, moim zdaniem, bardzo ciekawym filarem, bo dla tych wszystkich, którym się nie chce gadać o ekologii, ani o dzieciach, ani o otyłości, ani o nadwadze, tylko są dobrymi kucharzami i dobrymi biznesmenami, to mi się tak kojarzy Gordon Ramsay, wcale niekoniecznie jako miły, fajny pan. Mam już skończyć. To znaczy, że będę gadał jeszcze dwie minuty. E, albo pięć. E, więc to, co zrobił Gordon, to też bardzo fajny kierunek, po prostu jakby wspierając finansowo i organizacyjnie jeden z brytyjskich szpitali i prowadzący fenomenalną akcję, która moim zdaniem wspaniale mogłaby się sprawdzić w Polsce, mianowicie takiego święta wspólnych wypieków, między innymi przy współpracy z piekarniami. Wyobraźcie sobie taki wielki festiwal piekarniczy i ciastkarski w całej Polsce, gdzie na ulicach ludzie sprzedają swoje ciasteczka, a potem kasa z tego trafia na polskie szpitale. Trochę jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, tylko że spożywcza. I trafiamy do Polski i te dane, które dostarcza tutaj Restaurant Week, są absolutnie inspirujące, bo sześćdziesiąt dziewięć tysięcy lokali gastronomicznych, z czego dziewiętnaście tysięcy mających obsługę kelnerską. To robiąc prostą kalkulację obliczyłem, że gdyby każdy z tych lokali dał pięćset złotych, to z tych dwudziestu tysięcy lokali powiedzmy, to mielibyśmy dziesięć milionów złotych. Możecie sobie wybrać, czy rocznie, czy miesięcznie. To oznacza, że każdy przedsiębiorca dałby jakąś cegiełkę do wspólnego projektu. To moglibyśmy wprowadzić edukację kulinarną do każdej polskiej szkoły. Dbać o to, żeby każde polskie dziecko wiedziało, skąd się bierze produkt, dlaczego ma swoją cenę, dlaczego w restauracji trzeba zapłacić sensowne pieniądze za sensowny produkt. Mówię o tym dlatego, że moim zdaniem tą wielką skalę i wielką siłę możemy osiągnąć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy działać razem. I to nie jest mój pomysł, bo podobne inicjatywy wdrożyła między innymi Francja i między innymi Dania. Jeśli chcemy, żeby powstał w naszym kraju uniwersytet kulinarny z prawdziwego zdarzenia, to skądś te pieniądze trzeba wziąć. Gdyby była taka szansa, że branża się zjednoczy i z tych sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy punktów gastronomicznych każdy rzuciłby pięćset złotych, to mielibyśmy budżet trzydziestu pięciu milionów złotych miesięcznie albo rocznie, to zależy od tego, jaka byłaby deklaracja branży, co pozwoliłoby naprawdę zrealizować nasze najskrytsze kulinarne marzenia. Między innymi w kontekście tego, o czym rozmawialiśmy w trakcie debaty o kuchni polskiej, że jeśli chcemy, żeby ona weszła na światowy poziom, to jest to kwestia między innymi finansowa i między innymi jest to kwestia inwestycji. Oczywiście w Polsce dzieje się masa wspaniałych rzeczy i yy, to jest tylko kilka z takich projektów. Kilku szefów kuchni, którzy promują polską kuchnię, którzy, tak jak Tomek Jakubiak, zbierają w ramach kolacji, gdzie gotują z dziesiątkami szefów, tak jak Adam Chrząstowski, Andrzej Polan czy Michał Kuter, promują polską kuchnię i szkolą młodych. I, i takich ludzi na polskim rynku jest coraz więcej, ale tak sobie myślę z tyłu głowy, żeby gdyby każdy z nas zainwestował dziesięć procent albo pięć procent swojego czasu i, i dziesięć procent swojego budżetu właśnie na, na rzecz promocji i naszej kuchni, i edukacji kulinarnej dzieci i młodzieży, albo w ogóle dobrej zmiany w zakresie lepszego jedzenia, to żylibyśmy za dziesięć czy piętnaście lat w zupełnie innej rzeczywistości. Ludzi, którzy jakby wykorzystują sztukę do, do, do promocji jedzenia, też jest sporo. Najlepszym przykładem jest Massimo Bottura, ale Alain Passard, yy, jest kolejnym przykładem z Francji. Puentując, chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że w sumie to dzięki Wam i dzięki tym ziomkom, którzy zorganizowali tą konferencję, udało nam się w ciągu ostatniej edycji Restaurant Weeka zebrać ponad trzydzieści siedem tysięcy złotych. To znaczy, każdy z Was, który zjadł posiłek w ramach Restaurant Weeka i kliknął, że złotówka od jego tipa trafi na Fundację Szkoła na Widelcu, to, mm, to przyczynił się do tego, że będziemy mieli za co zorganizować ogólnopolską platformę edukacyjną, w ramach której każdy nauczyciel w Polsce i każdy aktywista w Polsce, który chce prowadzić zajęcia z edukacji kulinarnej, będzie mógł się zalogować, ściągnąć materiał edukacyjny i zrobić warsztaty w swoim mieście. Restaurant Week, jak ustaliliśmy, nie oficjalnie, ale może oficjalnie, będzie partnerem Szkoły na Widelcu, fundacji, w ramach której od ośmiu lat zajmuję się edukacją kulinarną dzieci i młodzieży. Za to wszystko chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować i mam wielką nadzieję, że będziemy mieli okazję się spotkać face to face i działać razem na rzecz tego, żeby jedzenie w naszym kraju było lepsze. Elo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
No to dwadzieścia minut, nie? Cześć!
dwadzieścia minut.
Cześć!